I to jest
Proszę Państwa, to jest prawdą, natomiast proszę zauważyć jeszcze jedną kwestię. Kto wywozi dzisiaj pieniądze z Polski? Kto jest na lotnisku, kto robi obstawę? Na lotnisku dzisiaj zamiast polskich żołnierzy jest Mossad. I oni pomagają walizy wnosić do samolotu. Jasna sprawa jest? Macie pytania jeszcze, jak jesteście Polakami? Zasypuj, zasypcie mnie pod pytaniami. Proszę Państwa, nie może być tak, że nasze pieniądze są wywożone, a tutaj są drukowane. I jeszcze jedno. <clears throat> Zgadzam się z Putinem, z Chinami się zgadzam, z Indiami. Niestety petrodolar musi przestać, przestać istnieć, rozliczenia tylko w złocie, żeby była jasna sytuacja, tylko w złocie. My mamy złota pod dostatkiem jeszcze w ziemi. Mamy ropę, mamy gaz, mamy wszystko, mamy kruszywa, których nie ma na świecie, tytanu, mamy dziewięćdziesiąt pięć procent zasobów światowych. Wiecie, jaka to potęga jest tam tytan? To są biliard, bilion, biliony, biliardy właściwie. A my głodem przymieramy, Polacy. Celowa polityka, która zapadła w osiemdziesiątym ósmym roku, w osiemdziesiątym dziewiątym, z czego się Jarosław Kaczyński tłumaczył na konferencji po ujawnieniu przeze mnie filmu z Magdalenki. Tłumaczył się, powiedział wyraźnie, cytuję jego, jego, jego słowa. Gdybym wiedział, to bym tam nie brał w tym udziału. To jest wypowiedź kogo? Czy ktoś twierdzi, że Kaczyński jest Polakiem? Bo ja twierdzę, że nie jest Polakiem, jest, polski, jest pochodzenia innego.
So you're a killer. Sir, yes, sir. Let me see your war face. Sir! You got a war face? Ah! That's a war face. Now let me see your war face. You don't scare me.